Ostatnio, co wy robicie na moim kanale, jest niesamowite. osiemdziesiąt subskrypcji w trzy dni. Pod nowymi filmikami same rekordy łapek. Dlatego wiem, jak mogę wam się w tym odwdzięczyć. Giveaway na dwa pakiety startowe, w którym jest skin, plecak, skin do broni oraz sześćset fałdolców. No i aby wziąć udział w tym giveawayu, będzie losowanie oczywiście dla dwóch osób. Trzeba napisać w komentarzu biorę udział, także zostawić subskrypcję na tym kanale oraz łapkę w górę pod tym filmikiem. No i już bez zbędnego przedłużania widzimy się w tym odcinku. Nowa broń już w grze i właśnie dzisiaj z kolegą będziemy ją te- testować. Jej nazwa to pistolet krzemieniowy, możesz się teraz ogólnie przywitać.
No siema, dokładnie.
I będziemy go też porównywać do poprzedniego rewolwera, a także na końcu będzie test odległości jego strzału. Dobra, weź stań w miejscu. Oczywiście sześćdziesiąt łapek i nowy film. Dobra, ile zadaję w głowę? W głowę zadaję sto osiemdziesiąt. To był pistolet krzemieniowy, właśnie zielony. Teraz czas na szary. Ile obrażeń mniej? O osiem mniej, czyli sto siedemdziesiąt dwa. Teraz strzał w ciało, najpierw zielony. dziewięćdziesiąt w ciało. A szary? Czy... A szary? osiemdziesiąt sześć. Dobra, ten rewolwer zadaje dosyć sporo obrażeń. Nawet z bliska.
No.
Ten szary zadawał w ciało pięćdziesiąt cztery. Tutaj pięćdziesiąt siedem. Bez wątpienia nowy pistolet krzemieniowy, który jest bardzo podobny do rewolwera. Jest, zadaje o wiele więcej obrażeń niż właśnie te oto rewolwery, nawet szary zadaje więcej niż niebieski. No i jeszcze pokażę wam pewną sztuczkę, ponieważ to nie jest taka zwyczajna do-, broń, bo patrzcie, co można zrobić. Jest to dosyć fajna opcja, na przykład jeżeli chcemy odzyskać high grounda. Na pewno mi się wydaje, że wiele prosów będzie używało tego w rozgrywce.
No.
Dobra, no teraz, jak mówiłem wcześniej, sprawdzimy sobie odległość tego pistoletu. No już sprawdzamy odległość. Tu jest pięć metrów, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści. Stań o tutaj. O tu, na, na tak jakby na początku tej. Dobra, <laughs> tylko skąd ja zaczynałem liczyć? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, no i sprawdzimy. On ma w ogóle słabe przycelowanie. <laughs> Nie trafi. Dobra, sprawdzimy. Najpierw szary. No i odległość, z której da się zabić, ale nam nie pokazało jej. No stań.
To ma taki odrzut. Dobra, dostałeś. Czyli możemy się odsunąć dalej. Ja się odsuwam, ty już zostań. Znowu dwie płytki. Dobra. Sprawdzimy. To w ogóle trzeba celować wyżej, żeby cię trafić, bo pada ten pocisk. <laughs> Dobra, próbujemy dalej.
Pro playing.
Ale no nie wiem, gdzie celować. Bo... Dobra, próbujemy z tego siedemdziesięciu metrów. Ło! Dostałeś strzała. Dobra, zobaczymy, czy do stu dojdziemy. Na razie osiemdziesiąt. Bo tak jakby znosi na bok trochę. O! Jeszcze się odsunąłem w ogóle pięć metrów.
Dobra.
Ło! sto trzy metry. Dobra.
Dobra.
Odsuwamy się jeszcze chwilę trochę.
Co?
Odsuwamy się jeszcze trochę.
Już nie.
Czemu?
Ej, no bo jest już dobrze.
Nie, bo to trzeba maksymalną. Dobra, zaczekaj. Weź ten na środku bardziej. Ale to do ciebie dolatuje teraz?
Dobra, to jest... Tak, dolatuje, więc... Be, więc wchodzi.
Dobra, trochę dalej jeszcze się odsunę. Czekaj, stój w miejscu, proszę.
No, po prostu na dolatywanie.
Nie, ale stój w miejscu.
Do, dolatuje.
Widziałem teraz ten pocisk.
Już nie. Ej, już. Dolatuje, dobra.
Czekaj, jeszcze trochę. Weź się odsuń troszkę. Su- no czemu postawiłeś ściany? No Igor. No bo teraz utrudniasz sam. Zniszcz to. I weź jeszcze dalej się odsuń. Dolatuje?
Dolatuje, dobra.
Weź jeszcze dalej, tak, do ściany. No nie, no nie do samej, ale gdzieś tu.
Dolatuje. Koniec.
Obliczyliśmy to tak mniej więcej, że strzela to jak snajperka, tylko z aimem jest bardzo ciężko, bo to nawet nie przycelowuje dobrze. Jak ty oceniasz tą broń? Ja tak pięć na dziesięć. Podoba mi się o to na pewno, to podbijanie i jest same sobie dobre.
Mhm. Właśnie mi się podoba to podbijanie, chociaż tak.
Ale aim jest beznadziejny.
No celność jest średnia
<laughs> Zniszczyłeś.
tej broni.
Jak wy oceniacie tą nową broń? Powinna wam się teraz wyświetlić ankieta. Zagłosujcie. Jak mówiłem wcześniej, tak pięć na dziesięć dla mnie. No i to na tyle w tym odcinku. Przypominam, że jeżeli dobijemy sześćdziesiąt łapek, to kolejny odcinek na kanale. No to ja się z wami żegnam. Cześć!